A co w dzisiejszym odcinku? Nokta Mini Hoard. Oczywiście jest to wersja jeszcze demo. Za miesiąc urządzenie będzie dostępne w trzech wersjach. W wersji mini, czyli tej najmniejszej dla najmniejszych milusińskich, wersji MIDI oraz wersji takiej uniwersalnej z panelami, z dodatkami, do której będą dorzucane jakieś faceplate'y, czyli stickery i sitko jakieś plażowe, tego typu rzeczy. Dzisiaj przetestujemy to urządzenie dla dzieciaków, dla Was jesteśmy dużymi dziećmi, więc mamy prawo to urządzenie sami potestować. Zobaczymy, jak te testy wyjdą. Mamy przy okazji Simplexa. Jesteśmy na takim publicznym kąpielisku, dość zabrudzonym. Niestety jest zakaz kąpieli z powodu bakterii coli i innych zanieczyszczeń. Przy takiej temperaturze to jest rzecz normalna w tym miejscu. No i zobaczymy, co się da dzisiaj osiągnąć z tym urządzeniem, jak będzie działało to małe urządzenie. Także oglądajcie dzisiejszy odcinek.
Nieźle. Ty, ale z takiej głębokości.
No nie gadaj. To jest jakiś tombak, co to jest?
Nie. To nie jest. Jest próba.
No proszę bardzo. Ale z jakiej głębokości w ogóle kosmos?
To jest... Poczekajcie.
Zakładaliśmy, że to jest zbrojenie jakieś oczywiście. Masz miarkę nawet? Wow.
To było jakieś 10-12 centymetrów.
No. To pięknie, pokaż jak to wygląda.
Ja pierdzielę. Nie mam pytań. Nie, aż sprawdzę, czy tutaj jeszcze czegoś nie ma.
Nie, no to tak to dobrze to w życiu nie jest, ale... No i jest złoto.
No i cisza.
<laughs> Jest złoto, ładnie. Pięknie. A przyszliśmy tylko zrobić filmik z mini hoardem, żeby pokazać, jak wygląda wykrywacz dla dzieci. A tak to się kończy z reguły. No nikt się nie spodziewał.
To co tu w wodzie jest?
No nie, no na pewno coś jest, no. Dobra, bierz tego małego i kręcimy dalej.
Poczekajcie.
To już złota inków już nie znajdziesz, to już wszystko. Limit wykorzystałeś na dzisiaj, to już na adrenalinie jedziesz. Kończymy dalej, dawaj. Okej, bardzo prosta sprawa. Tu macie diodę, która pokazuje, czy to jest wartościowe znalezisko i tak naprawdę wyłączacie sobie żelazo lub włączacie dźwięk żelaza. Dźwięk jest modulowany. Tu mamy pokazaną jakąś głębokość, tu mamy pokazaną baterię i to jest wszystko tak naprawdę. Tutaj więcej nic nie ma. Weź przeleć tą obrączką teraz przed tym. Może obrączkę to nawet na tym częściowo, chociaż ta jest duża, nie będzie wycinało. Powinno być ją słychać. Tak. To jest trochę przełamany. Czekaj, o. Nie, no pokazuje idealnie. To jest do wygrzebania w tym momencie. To nie jest łatwy obiekt dla takiego wykrywacza. Raz, że on ma małą częstotliwość pracy. Dwa, że on jest do większych rzeczy przeznaczony, ale 8 kHz, tam 6 kHz, nie wiem, trzeba zobaczyć, jaka będzie specyfikacja. To działa. Zobaczcie, tu jest dioda jeszcze dodatkowo, jak sobie dziecko nie radzi z piktogramami. O, nie wiem, czy tako. Tak, to pokazuje jako, niestety, pokazuje ci jako żelazo. To nie była dobra moneta, bo to jest cynk. Jakieś niklowo-cynkowe, takie żelazne monety będą niestety uciekały. Tutaj tego nie przeskoczymy. A pokaż jeszcze jakieś
Już.
inne. A, z portfelika, no dobra. Coś bardziej na kolor. Zobaczmy ze współczesnych, bo chyba nawet bardziej współczesnych będzie dziecko szukać.
To nas interesuje.
Tak, na plaży, bo nie ma co wrzucać jakichś miedziaków z pola pierwszowojennych, bo to, czy starszych, bo to jest oczywiście tak, jak najbardziej, ale to nie jest to, co jest, co najczęściej się znajduje na polach. Dobra, dwójeczka. Pokaż, jak będzie dwójeczka reagowała. Super. I proszę bardzo, uśmiechnięta buźka. I tutaj macie głębokość pokazaną. I zielona jest, i zielona te. Masz jakiegoś gwoździa jeszcze? Pokażemy coś? Poczekaj, może łopata. O!
No łopatę to na kolor, ale czasami... O! Macie. Smutna buźka i czerwona dioda. I to wszystko. Zaczynamy. Zobaczymy, jak to urządzenie będzie chodziło. Nie ma żadnej regulacji czułości, głośności. To jest najprostsza wersja. Urządzenie jest wodoodporne. Można je zanurzyć w wodzie do 3 metrów, z tego co pamiętam. Powinno być, ale specyfikacja i całe urządzenie pokaże się w przyszłym miesiącu. Także na omnitron.pl na naszej stronie będziecie mogli urządzenie zamówić w preorderze albo kupić. Natomiast w tej chwili no jakby nie podajemy jeszcze pełnych danych. Jak ono będzie dostępne, to wszystko podamy, pokażemy, jak te zestawy wyglądają. Po prostu subskrybujcie kanał, patrzcie na media społecznościowe, wszystko będziecie widzieli w odpowiednim czasie. No.
Smutna buzia, czerwona dioda.
Pokaż.
No i sprawdźmy, co to jest.
No dobra. Też coś dla dzieci. No proszę.
Kinder niespodzianka. No ale buzia smutna, czyli fajnie.
No, czyli ewidentnie śmieć, tak? Żelazo. Też folia, bo w tym zakresie, jak pokazałem na stole, też folia wychodzi.
O! Mamy potwierdzenie.
No, mamy potwierdzenie, że wszystkie żelazne będą monety wpadały w ten zakres. Podejrzewam, że euro czy inne, a tu mamy grosz, tak? Jakiś?
Tak.
Tu mamy grosz. Proszę bardzo.
Świeżutki.
No to jest żelazna moneta. Tutaj tu jest jednak na innych wykrywaczach też będzie taki efekt, także tutaj ja bym tym się nie sugerował specjalnie. Nie ma ID numerycznego, to jest zabawka dla dzieci. Okej, no. Ale fajnie, bo audio jest modulowane. I słyszysz, czy jest to płytko, czy głęboko, czy mała, czy duża rzecz. No w zasadzie na takiej plaży trzeba po prostu kopać wszystko, nie? I już wykopałeś. Mała sonda łatwo się namierza. Proszę bardzo. Co masz? Kapsel. No i kapsel jest na nie, to wiadomo.
Sam RSB. Teraz zobaczymy, jak z separacją. Bo tu jest dobrze. Do góry buźka. Tu już nie. Ale to jest... Zobaczcie.
Ciekawe, czy to są dwa przedmioty, czy to jest jeden na przykład jakieś żelazo. To wykop, to jest ciekawe.
Dobrze, mamy kapsel. No i kapsel. I ciekawe, czy to był tylko ten kapsel? Tak, czyli kapsel.
Nie, poczekaj.
Myślę, że będzie coś jeszcze? Zobacz. Tak. No, mi się wydaje, że to mógł być ten kapsel, tak mógł być na właśnie na dwa.
Cisza.
Mhm, tak. Weź teraz na ten kapsel najedź. Nie, jest coś na kolor obok. Tak.
Ale nie, to nie jest, to jest jeszcze jeden.
To jest już za daleko. Czyli to był kapsel ewidentnie. Tak jest. No to jakaś folia albo coś, bo coś się kiepsko namierza, widzę na pinpointerze. On ma niską częstotliwość pracy, więc albo coś bardzo drobnego.
Zginęło.
Przykruszek, tak? Jakiś patrz, tak coś takiego małego ten wykrywacz namierza, to też jest dobrze. O.
Ciężarek, ołów.
Wędkarski, tak?
Tak. Malutki.
Zobacz, jak sobie poradził. Połóż na piasku i namierz to teraz, tylko w czystym miejscu, żeby tam nie było. Ciekaw jestem, jeśli takie małe sygnalizuje rzeczy, to też jest dobrze. Tak. I to jest kolor, i to jest ołów, i to się zgadza. Super, a pokaż ten kapsel jeszcze. Kapsel leży tutaj, perła.
On jest podrdzewiały.
Podrdzewiały i taki sygnał jest przełamujący.
Bo teraz świeży
Okej. Podobnie jest. Zobacz, zmienia się raz czerwone, raz zielone. Tak jak w wykrywaczu normalnym jest wysoki i niski ton przy kapslu. No nie wszystkie oczywiście tak mają. Okej. Sygnał duch. No dobra. Odgarnij trochę, może się poprawi. O, już się zdecydowanie poprawiło. Zielona lampka.
Polmos. Bardzo stary. Znaczy dość stary. Ale też, żeby nie było z 8-10 centymetrów.
Tak, rozjechany taki jest sygnał, nie?
Tak.
No na kąpielisko zabawka jak znalazł, naprawdę. Niestety jakieś cegły wyszły za głęboko, to jest sztuczna plaża. Więc jakby też trzeba mieć świadomość pewnych rzeczy, nie będziemy tej plaży niszczyć, bo to też nie o to chodzi.
Da się na słuch chodzić.
Tak, tak, bo to jest zupełnie urządzenie na słuch zrobione, nie? Niski ton? Okej, zostawiasz.
Mhm.
Szukasz wysokiego.
Folia.
Tak, on folię odrzuca. To jest dobre. I moim zdaniem to, że pewne żelazne monety wam uciekną, to też jest dobre, bo dziecko się nie kopie śmieci, się nie zniechęci. To o to chodzi, bo no trudno, żeby dać dziecku urządzenie wolmetalu, to będzie przy takim małym dzieciaku, to on nie będzie chciał szukać po prostu, no bo to będzie bez sensu dla niego zupełnie, no.
Jednogroszówek.
Tu mamy duże dziecko z kolei, no to się nie zniechęcasz, no.
Cicho. <laughs>
A podnieś sondę do góry. No, modulacja jest tego dźwięku, to ciekawe.
Jak to głęboko jest?
Okej, i wszystko. Od puszki zawleczka. No i zakaz kąpieli. I martwa ryba. Ale ludzie łowią w tym zbiorniku. Pokaż sygnał jeszcze raz.
Teraz już jest łapa w dół.
Tak, już ewidentnie poszedł na żelazo, tak jest.
Tak.
Tu już ewidentnie kapsel będzie.
Ale zobaczmy z ciekawości.
To mały przedmiot kapsel. Ale może być, no, głębiej coś. No i żelazo ewidentnie, tak jest. Duże żelazo. Zgadza się. Jakiś kawałek śmiecia.
Śledzia od namiotu starego. A w wodzie cisza.
Nie mieszaj już, tak nie mieszaj.
<laughs> Dlaczego?
Bakterie coli rozmieszasz, jeszcze dopłyną do miasta. W wodzie cisza, stabilnie, nie?
Mhm.
No ale to wiadomo, przy takim zbiorniku to... Ale to jest zabawka, też nie miejmy za dużych... O, kolor. Oj, oj, oj. No ewidentnie, uśmiechnięta buźka jest.
Dźwięki są takie, że nie trzeba patrzeć na buźki.
Tak, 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 dźwięki są intuicyjne.
Już wyszło, wyszło, wyszło. Polmosik. Ewidentny polmosik. Wszystkie śmieci do śmietnika. Proszę bardzo. Też trzeba dawać przykład naszym milusińskim, prawda? No już widać, że to jest urządzenie sporo wolniejsze niż Simplex, wiadomo. Bardzo wolno trzeba przemiatać, mimo że jest mała sonda, prawda, która powinna sobie świetnie radzić, ale to jest zabawka, pamiętajmy o tym, no. A weź, zróbmy takie testy jakieś z monetami czy coś, pokombinujmy trochę jeszcze na koniec.
Przełożę je tu, bo tu jest żelazne śruby.
Dobra.
Mamy 4 monety.
Podnoś sondę do góry jeszcze, no do ostatnią. Tak, i zanika sygnał. A bardzo szybko zacznij ruszać nisko. Nie gubi. Jest wolniejszy.
A teraz zobaczymy, jak bardzo się zapycha.
No tak, tak, przy takim szybkim przemychaniu, a powoli. Tak. No ale jest to zabawka dla dzieci. To i tak jest problem z GoFindami, z innymi urządzeniami, to naprawdę jest bardzo dobry wynik. No i na końcu słychać ta śruba. Super. Poszukujemy, wrzucamy polmosa do wody. Ten dźwięk to był dźwięk przeładowania. Jak bardzo zbliżysz do sondy, o, to jest dźwięk przeładowania.
Dobra, ale teraz jesteśmy jakieś 10 cm. 15.
Takie szybkie podsumowanie. Parę minut spędzone, może pół godziny spędzone na takiej sztucznej plaży, na kąpielisku z mini hordem. Oczywiście to jest prototyp. Za miesiąc będzie właściwe urządzenie. Na omnitron.pl będziecie mogli w preorderze, czy w ogóle zamawiać, jeśli będziecie chcieli, ale to nie jest istotą w tym momencie tego filmu. No jak na taki wykrywacz dla dzieci, no to udało się obrączkę złotą znaleźć w zasadzie za pomocą obu urządzeń. Oba sygnalizowały.
Ale to jest oczywiście kwestia szczęścia i miejsca i nic więcej. Natomiast no, sygnalizuje. Żelaznych monet nie będzie drobnych sygnalizował. Jak większość wykrywaczy, bo one wpadają w żelazo, czy jak 1 grosz, czy 2 grosze. Zasada prosta, jesteście na plaży, kopiemy wszystko w zasadzie, jeśli coś wychodzi. Jeśli ma być to zabawa, no to włączamy dyskryminację, prawda, i nie kopiemy takich rzeczy. To jest wszystko kwestia ustalenia. Tutaj nie ma możliwości regulacji jakiejś czułości innych rzeczy, ale myślę, że jak dla dzieciaka takie małe urządzenie, jak najbardziej chyba tak. Nie wiem, powiedz, co sądzisz o tym, jakie masz wrażenie?
Znaczy, przede wszystkim ja się nie spodziewałem tak dobrego urządzenia, bo ja się spodziewałem zabawki dla dzieci, natomiast tutaj mamy tak, wbudowany przewód, bardzo solidnie jest to wykonane. Zacznijmy od tego, że to można upuścić,
No tak, ja pokażę może to bliżej, to będzie chyba lepsze rozwiązanie.
to jest naprawdę dość, dość solidnie wykonane, więc jest, można powiedzieć, na dzień dobry dziecioodporne.
Tak, że dzieci nie pourywają żadnych kabli.
Tak, nie ma tu się co urwać tak naprawdę.
Tak, to jest...
Można to upuścić w piasek, można, wiadomo, nie na beton, ale na ziemię, w piasek. Bardzo, bardzo fajna cewka, ja nią machnąłem parę razy w wodzie, ona zupełnie nie stawia oporu, przynajmniej dla mnie.
No tak, dla dzieciaka małego takiego, który będzie ma nie wiem, 4 czy 6 lat, to jeszcze ma jakąś szansę coś zrobić, nie?
I co jest najlepsze, to zadziwiająco dobrze działa. Po prostu ja się spodziewałem zabawki, a to jest, można powiedzieć, malutki, ale pełnoprawny wykrywacz, dwutonowy z modulacją dźwięku, głęboki na 10-15 cm. Tą obrączkę wykopałem z jakichś 12 cm. Kompletnie się nie spodziewałem, że wykopię obrączkę. Od tego zacznijmy. Spodziewałem się kapsli, spinek do włosów, takich rzeczy. Wyciągnąłem obrączkę, tak? No mówię, kompletne zaskoczenie. Zasygnalizowana ta obrączka była i na Simplexie na 90, i na tym wykrywaczu wyraźny sygnał, co zresztą jest na filmie. No i co? Myślę, że ja widzę, tylko muszę to przemyśleć. Oprócz, że jest to wykrywacz dla dzieci, to dodatkowe zastosowanie dla tego wykrywacza.
No tak.
Otóż podczas kopania dużego dołka, mając wykrywacz z dużą cewką, a mając coś takiego w plecaku, można sobie fajnie ten dołek wyczyścić tym.
Tak, ściany dołów, wykopy i tak dalej, przy badaniach zwłaszcza.
Tak, bo to jest krótkie, małe. Kolejna rzecz. Przelecieć deski, które, czy jakieś stare belki, czy nie ma w nich gwoździ. Idealna sprawa. Mały, wygodny, skrócić go sobie maksymalnie, złapać w ten sposób, objechać dechę, tu mogę, tu mogę, tu mam gwóźdź. Belki stropowe i tak dalej. No, Jest to bardzo, bardzo fajna, fajna zabawka z zadziwiającymi dla mnie możliwościami.
W przyszłym miesiącu pojawi się w sprzedaży, tak obiecuje producent, także będziemy wtedy dla Was testować wersje finalne, bo będą dwie wersje, to jest wersja mini, a będzie wersja midi z większą sondą dla większych dzieci, z już bez buziek i takich ikon na wyświetlaczu, bardziej uproszczone to będzie wszystko w znaczeniu takim, że już dla bardziej zaawansowanego może poszukiwacza, który będzie się orientował, który ikonek nie potrzebuje. No i będzie wersja trzecia z sitkiem, z jakimiś dodatkami, właśnie z naklejkami do zmiany. Te wszystkie trzy wersje specjalnie dla Was po prostu pokażemy, bo to jest wersja prototypowa, tak jak powiedziałem, ona się różni od wersji finalnej. Myśmy dostali od firmy Nokta Makro. No i będziemy testować dalej te urządzenia. Myślę, że to chyba jedyny jest sens, żeby sprawdzić, jak one będą działały. Myślę, że to będzie też ta sama elektronika, to wszystko jest oparte. Nie sądzę, żeby było między jednym a drugim urządzeniem jakiś skok technologiczny, ale to musimy sprawdzić.
Jakiś skok.
To wszystko będzie dopiero wiadomo w przyszłym miesiącu, także o to nie pytajcie, my to przetestujemy. Zobaczycie na omnitron.pl w sklepie te urządzenia. No i tyle. Myślę, że w dzisiejszym odcinku to wszystko. Złota obrączka znaleziona, także w ogóle żeśmy się nie spodziewali.
I jeden grosz.
Jeden grosz, tak jest. I to wszystko. Jeśli chcecie dalej oglądać nasze filmy, to subskrybujcie, patrzcie na media społecznościowe i na stronę i do usłyszenia.